Jeleniogórska filia Uniwersytetu Ekonomicznego uruchamia dwa nowe kierunki. Będą to długo wyczekiwane logistyka i marketing, a także usługi biznesowe w gospodarce cyfrowej.
Oba kierunki są bardzo nowoczesne i tutaj w regionie takich nie było. Natomiast przesłanki ich utworzenia były różne. Logistyka i marketing to jest ten kierunek, który powstał na bazie tych najbardziej oczekiwanych, poszukiwanych teraz zawodów. Bardzo dużo chętnych zawsze nas pytało o to, czy takie kierunki mamy. Natomiast usługi biznesowe w gospodarce cyfrowej to jest kierunek, który powstał na podstawie tego, że obserwujemy mocno gospodarkę, to co się dzieje i to, że wchodzi przemysł 4.0, nowoczesne rozwiązania, o których powinniśmy uczyć.
Logistyka i marketing to kierunek dla osób, które swoją przyszłość wiążą z PR-em, kreowaniem wizerunku, a także marketingiem.
W ramach tego kierunku realizować będziemy przedmioty między innymi takie jak social commerce, e-commerce, marketing media społecznościowe, influencer marketing, neuromarketing i wiele, wiele innych. Także są to na pewno przedmioty, w ramach których student, potencjalny student znajdzie coś dla siebie i na pewno odnajdzie się na nowoczesnym rynku pracy.
Natomiast drugi kierunek, usługi biznesowe w gospodarce cyfrowej, będzie uczył tego, jak sprostać oczekiwaniom dynamicznie zmieniającego się rynku pracy.
Pracownik musi być elastyczny na nowoczesnym rynku pracy. To nie może być tak, że przyzwyczajamy się do tego, że pracujemy w jednym miejscu, w jednej formie przez całą karierę. Także uczymy, będziemy uczyć, uczymy, jak poszukiwać nowych rozwiązań, jak być kreatywnym, bo to jest chyba najważniejsze w zmieniającej się gospodarce. Musimy wyprzedzić zmiany, które następują, a zmiany po pandemii są bardzo szybkie.
Oba kierunki realizowane będą w trybie trzyletnim stacjonarnie, jak i zaocznie. Rekrutacja trwa do końca września.